Jedna z Was zapytała, czy ja w ogóle mam szansę na małżeństwo. Mam dwójkę dzieci w wieku 3 i 7 lat. Nie miałam ślubu kościelnego. Czy jest szansa, że spotkam mężczyznę, który będzie chciał mnie za żonę? Jeżeli chcesz wiedzieć, co o tym myślę, słuchaj dalej. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści.
To pytanie, czy panna z dzieckiem lat 35 ma w ogóle szansę na małżeństwo, zostało mi zadane przez ankietę. Link do tej ankiety znajdziecie w opisie tego odcinka. Możecie tam zadać jakiekolwiek pytanie, a ja z chęcią odpowiem w kolejnych odcinkach. I moja odpowiedź na to jest taka. Tak, według mnie masz szansę. Masz szansę się szczęśliwie zakochać, spotkać mężczyznę, który stworzy z tobą przecudny, szczęśliwy i trwały związek małżeński. To wszystko jest możliwe. Choć oczywiście może być ci trudniej. I tutaj widzę taką jedną trudność wynikającą z twojej sytuacji oraz drugą ważną, ale to z tym się borykają chyba wszystkie kobiety, czy większość. Ta pierwsza wynikająca z twojej sytuacji to czas. Bo jak masz cudowne dzieci, 3 i 7 lat, to są jeszcze maluchy i pewnie chcesz z nimi spędzać czas. A poza tym zostawić je, żeby wyjść gdzieś i je zostawić, musisz mieć dla nich opiekę. Więc to znalezienie czasu na randki, na wychodzenie w nowe miejsca i poznawanie nowych mężczyzn, to może być wyzwanie logistyczne, ale wiem z doświadczenia niektórych dziewczyn, że też do ogarnięcia. Druga rzecz, z którą warto tutaj zwrócić uwagę, żeby zwiększyć swoje szanse na szczęśliwe małżeństwo, to przepracowanie zranień z poprzedniego związku, dziedzictwa, które wyniosłaś z domu, przyjrzenia się temu, czemu poprzedni związek ci nie wyszedł, czemu tamta relacja się rozpadła i to jest coś, właśnie dziedzictwo z domu i wzór mężczyzn, jaki wybierasz, to widzę, że to jest naprawdę kluczowa rzecz, bo teraz jak pracuję z dziewczynami w ramach specjalnej edycji kursu, jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji, to <laughs> właśnie jak mieliśmy taki warsztat i omawiałyśmy to nasze dziedzictwo z domu, jaki mieliśmy wzór relacji rodziców, co widzieliśmy, widziałyśmy, co przyjęłyśmy od nich, jak jeszcze przyglądamy się, kogo wybieramy, to nagle wychodzą takie schematy i wzory, które trzeba sobie uświadomić, żeby móc je zmienić. Bo jak sobie tego nie przepracujemy, no to powielamy ciągle ten sam, bo idziemy utartym schematem. Autorka tego pytania jeszcze w ankiecie zadała drugie z pytaniem, ono brzmiało, czy wierzący mężczyźni brzydzą się panien z dziećmi. Spotkałam się z opinią we wspólnocie katolickiej, że jestem z odzysku i wierzący mężczyźni nie chcą takich kobiet. Wow, wiesz co, współczuję ci, że coś takiego usłyszałaś, bo ja przynajmniej mam takie podejście i wielu, <laughs> wielu, wiele osób, które znam, że no każdy z nas ma swoje problemy i swoje przejścia, nikt nie jest święty, więc ja bym nie powiedziała, że nie znam mężczyzny, a znam ich trochę, który by źle mówił o dziewczynie z dzieckiem, który by jakoś mówił, brzydził się jej. Nie, nic takiego nie spotkałam. Częściej słyszałam pewne współczucie, jeżeli same wychowywały dzieci, że to musi być trudne. Znam mężczyzn, którzy jakby współczuli, czy starali się czasem pomóc nawet jak nie byli zainteresowani taką relacją romantyczną, albo po prostu wesprzeć taką dziewczynę. Więc znam zupełnie inne postawy. Może to jest mniejszość, może większość, nie wiem. Natomiast myślę, że niezależnie, czy to jest Kościół, czy poza Kościołem, są ludzie, dla których to będzie problem i tacy, dla których nie będzie to problemem. I na to nie masz wpływu. Po prostu. I to jakby nie patrz, że coś z tobą jest nie tak, że wcześniej popełniłaś błąd. Nie no, to jest twoje życie. Myślę, że za każdym razem, każdego dnia starasz się żyć swoim życiem najlepiej, jak umiesz w danej chwili. A to, że wtedy wyszło tak, jak wyszło, że poprzednia relacja ci nie wyszła, no to warto przyjrzeć się czemu, nauczyć się czegoś, żeby nie powtarzać tych samych błędów. Natomiast ja wierzę, że cały czas stara się zrobić najlepiej. I taka postawa też, wydaje mi się, że jest u ludzi takich perfekcjonistów, którzy uważają, że trzeba być doskonałym, ale oni naprawdę też często są w gruncie rzeczy bardzo nieszczęśliwi, bo wymagają od innych i od siebie doskonałości, a to jest strasznie męczące, no bo nikt z nas nie jest doskonały, więc najlepiej postaraj się wyrzucić z serca ten tekst o tym, że jesteś z odzysku. Jesteś sobą w pełni i nie jesteś w żaden sposób wybrakowana.
I głowa do góry, zacznij się uczyć o relacjach damsko-męskich i otwórz się na miłość, bo wierzę, że jeżeli zaczniesz działać, zaczniesz nad sobą pracować i sprawisz, że będziesz bardziej pokazywać się, jak fantastyczną kobietą jesteś, nie będziesz tego ukrywać, tylko też innym zobaczyć swoje piękno i swoją nieprzeciętność, to ten właściwy mężczyzna się pojawi w tym momencie, kiedy to będzie najlepszy moment.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.